Styczeń tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi, okolice Warszawy. Mgła unosiła się nad zamarzniętą ziemią jak duch przeszłości, a powietrze było tak zimne, że każdy oddech palił płuca niczym płomień odwrócony do środka. Hans Müller skulił się w swoim okopie, obserwując, jak jego oddech zamienia się w kryształki lodu na powierzchni karabinu. Dwudziestodwuletni mechanik z Monachium nigdy nie wyobrażał sobie, że zimno może być aż tak brutalne. Minus trzydzieści, szepnął Günther, jego towarzysz z sąsiedniego okopa. Termometr pękł wczoraj w nocy. Hans nie odpowiedział. Słowa wydawały się zbędne w tej nieludzkiej pustce. Wokół nich rozciągał się krajobraz jak z najgorszych snów. Spalone domy, których kominy sterczały jak zęby w szczęce zmarłego, droga pokryta lodem tak grubym, że ich pancertwa nie mogły się poruszać od trzech dni. W oddali słyszał dziwny dźwięk, metaliczne zgrzytanie, rytmiczne i nieuchronne. Na początku myślał, że to wiatr gra na zniszczonych dachówkach, ale dźwięk się zbliżał. Powoli, ale nieustannie. Co to jest? Zapytał Günther, wystawiając głowę ponad krawędź okopy. Hans przyjrzał się horyzontowi. Na tle szarego nieba zauważył ciemne kształty. Niskie, szerokie, poruszające się jak widma przez zamarznięty krajobraz. Serce mu przyspieszyło. T trzydzieści cztery, wyszeptał. Sowieckie czołgi, które terroryzowały niemieckie oddziały od miesięcy, tym razem wydawały się inne. Poruszały się pomimo mrozu, który zatrzymał wszystko inne. Ich silniki warczały równomiernie niczym dziki zwierz, który nie zna znaczenia zimy. Hans przypomniał sobie rozmowę z kapitanem przed tygodniem. Franz Weber, doświadczony oficer z poprzedniej wojny, stał wśród swoich unieruchomionych maszyn jak kapitan na tonącym statku. Nasze czołgi to precyzyjne maszyny, mówił Weber do swoich ludzi, ale rosyjskie. One zostały stworzone do przetrwania, nie do elegancji. Teraz Hans rozumiał, co kapitan miał na myśli. Podczas gdy niemieckie panzery stały zamrożone, ich systemy hydrauliczne wypełnione lodem, T trzydzieści cztery nadal się poruszały. To była lekcja, której nikt się nie spodziewał. Pierwszy wystrzał rozerwał ciszę jak grzmot. Hans skulił się głębiej, czując, jak ziemia drży pod wpływem eksplozji. Sowieckie czołgi otworzyły ogień, ale nie na pozycje niemieckie, na coś innego. Patrzcie, zawołał Günther. W oddali, za linią sowieckich maszyn, Hans dostrzegł małą grupę postaci, cywilów, polskich rodzin, które próbowały uciec w tym śmiertelnym mrozie. Kobiety z dziećmi, starcowie podpierający się kijami, wszyscy owinięci w co tylko mieli, poruszający się jak żywe mumie przez zamarznięty krajobraz. To, co wydarzyło się potem, wstrząsnęło Hansem do głębi. Jeden z T trzydzieści cztery zatrzymał się. Właz się otworzył i wyszedł z niego młody oficer w futrzanej czapce. Podszedł do grupy cywilów, ale zamiast ich przepędzić czy gorzej, podał im coś z swojego plecaka.
Niemożliwe, wyszeptał Hans. Przez lornetkę widział, jak sowiecki oficer daje polskiej staruszce termos z gorącą herbatą. Jej wnuczka, dziewczynka może siedmioletnia, otrzymała kawałek chleba. Oficer wskazał kierunek, prawdopodobnie najbliższą wieś, gdzie mogliby znaleźć schronienie. Hans pomyślał o własnej siostrzyczce w Monachium. Anna miała tyle samo lat, co ta polska dziewczynka. Czy i ona błąkała się gdzieś po zamarzniętej ziemi, szukając ratunku? Sowieci wsiedli z powrotem do swojego czołgu i pojechali dalej. Polska rodzina ruszyła w kierunku, który im wskazano. Hans obserwował ich przez długie minuty, aż nie zniknęli w mgle. Co ty na to? Zapytał Günther, który widocznie widział to samo. Hans nie wiedział, co odpowiedzieć. Wszystko, czego go nauczono, wszystko, w co wierzył, nagle stało się niepewne. Sowieccy żołnierze mieli być bestiami, okrutnymi bolszewikami bez duszy, a przecież właśnie widział akt ludzkiej dobroci od człowieka, który teoretycznie był jego śmiertelnym wrogiem. Zapadała noc, a z nią nadszedł jeszcze większy mróz. Hans zamknął oczy i próbował ogrzać zamarznięte palce oddechem. W ciemności słyszał wciąż ten rytmiczny dźwięk silników T trzydzieści cztery, które poruszały się pomimo zimy, która pokonała wszystko inne. Może, pomyślał, różnica nie leżała tylko w konstrukcji maszyn, może chodziło o coś więcej. O to, że niektórzy ludzie nauczyli się przetrwać w każdych warunkach, zachowując przy tym człowieczeństwo. A inni? Inni zostali tylko z zamarzniętymi sercem w zamarzniętych maszynach. Tej nocy Hans nie zasnął. Leżał w swoim okopie, słuchając, jak wiatr wyje nad pustką i zastanawiał się, czy on sam zdoła się poruszać, kiedy wszystko wokół zamarznie. Iwan Petrowicz zdmuchnął para z gorącej herbaty, obserwując przez peryskop niemieckie pozycje w oddali. Jego T trzydzieści cztery stał ukryty za gruzami spalonej chaty, silnik pracował miarowo, nie jak niemieckie maszyny, które zatrzymywały się przy pierwszym większym mrozie. Komandirze, odezwał się Aleksiej, jego mechanik kierowca. Te niemieckie panzery stoją już trzeci dzień. Myśli pan, że ich załogi jeszcze żyją? Iwan spojrzał na swojego młodego towarzysza. Aleksiej miał dwadzieścia lat, pochodził z Kurska, a w służbie był zaledwie pół roku. Wciąż zadawał pytania, które Iwan przestał sobie zadawać dawno temu. Żyją, odpowiedział spokojnie. Trudno zabić człowieka, który ma wolę życia. Pamiętał swoją pierwszą rozmowę z konstruktorem T trzydzieści cztery w fabryce w Charłowie. Stary inżynier Koźmin tłumaczył mu filozofię maszyny. My nie budujemy czołgów dla paradów, Petrowicz. Nasze T trzydzieści cztery muszą jeździć przez błoto, śnieg, piach. Muszą przetrwać wszystko, co rzuci w nie wojna. Prostota to nasz sekret. Im prostsza maszyna, tym trudniej ją zepsuć. Iwan zrozumiał to dopiero teraz, w tej zamarzniętej pustce polskiej zimy.
Podczas gdy niemieckie czołgi miały doskonałe systemy celownicze i precyzyjne silniki, T trzydzieści cztery miały coś więcej – niezłomność. Ale dzisiaj, obserwując niemieckie pozycje, Iwan nie myślał o maszynach, myślał o ludziach. Godzinę wcześniej napotkali tę polską rodzinę. Staruszka z wnuczką, błąkające się po zamarzniętej ziemi, szukające schronienia. Aleksiej chciał przejechać obok, ale Iwan kazał zatrzymać czołg. Dlaczego im pan pomógł? Zapytał teraz Aleksiej. To nie nasi ludzie. Iwan długo milczał. Jak wytłumaczyć młodemu żołnierzowi, że wojna to nie tylko walka między armiami, ale również test tego, co pozostanie z człowieka, gdy wszystko inne się zawali? Aleksiej, powiedział w końcu, jak myślisz, dlaczego nasze T trzydzieści cztery wciąż jeżdżą, a niemieckie stoją? Bo są lepiej skonstruowane? Nie tylko dlatego. One jeżdżą, bo zostały zbudowane przez ludzi, którzy wiedzieli, co znaczy cierpienie, którzy rozumieli, że maszyna musi służyć człowiekowi, a nie na odwrót. Z perspektywy Marii Kowalczyk, polskiej kobiety, Maria tuliła swoją siedmioletnią wnuczkę Anię do piersi, próbując ogrzać jej zamarznięte rączki własnym oddechem. Już drugi dzień błąkały się po zamarzniętej ziemi, odkąd spalił się ich dom w bombardowaniu. Babciu, czy znajdziemy jakieś miejsce? Zapytała cicho Ania. Maria nie wiedziała, co odpowiedzieć. Wieś, do której szły, była jeszcze dwanaście kilometrów stąd, a mróz był tak przenikliwy, że z każdym krokiem czuła, jak siły ją opuszczają. Nagle usłyszały warczenie silnika. Maria, serce jej podskoczyło. Czy to niemiecka patrola? Chwytając Anię za rękę, pociągnęła ją za gruz spalonego płotu. Ale to, co zobaczyła, zaskoczyło ją. Sowiecki czołg zatrzymał się kilka metrów od nich, a z włazu wyszedł młody oficer w futrzanej czapce. Podszedł do nich powoli, ręce trzymając w widocznym miejscu. Nie bójcie się, powiedział po łamanej polszczyźnie. Jestem Iwan. Gdzie idziecie? Maria wahała się przez chwilę, potem wskazała kierunek wioski. Daleko jeszcze, stwierdził Iwan, potrząsając głową. Nie dojdziecie przed nocą. Wrócił do czołgu i po chwili wyszedł z plecakiem. Podał Marii termos z gorącą herbatą, a Ani kawałek chleba z miodem. Prosto przez las, wskazał drogę na skróty. Tam jest stara szkoła, możecie przenocować. Gdy sobie poszedł, Maria długo stała w miejscu, trzymając w dłoniach ciepły termos. Ania ssała swój kawałek chleba, pierwszy posiłek od dwóch dni. Babciu, powiedziała dziewczynka, a on jest dobry czy zły? Maria spojrzała na oddalający się czołg. Przez ostatnie dwa lata nauczono ją, że wszyscy żołnierze to wrogowie, że wojna nie zna litości, a jednak Nie wiem, Aniu, szepnęła. Może ludzie są bardziej skomplikowani, niż nam się wydaje. Powrót do Hansa. Hans obserwował wymianę z ukrycia, nie mogąc oderwać wzroku od tego, co się właśnie wydarzyło. Gdy sowiecki czołg oddalił się, a polska rodzina ruszyła wskazanym kierunkiem, poczuł dziwne poruszenie w sercu. Günther, odezwał się cicho, czy my byśmy zrobili to samo? Jego towarzysz długo milczał, w końcu odpowiedział. Nie wiem, Hans, chyba już nie wiem niczego. Zapadła noc, a z nią nadszedł jeszcze większy mróz. Hans słyszał w oddali warczenie sowieckich silników. T trzydzieści cztery wciąż się poruszały niczym żelazne bestie, które opanowały sztukę przetrwania. Ale teraz wiedział już, że to nie była tylko kwestia konstrukcji. To była kwestia ludzi, którzy tymi maszynami kierowali. Ludzi, którzy pomimo wojny, pomimo mrozu, pomimo wszystkiego, co próbowało ich zmienić w maszyny, wciąż potrafili zachować się jak ludzie. Tej nocy, leżąc w swoim lodowatym okopie, Hans po raz pierwszy od miesięcy pomyślał o domu nie z tęsknoty, ale z nadziei. Może gdy to wszystko się skończy, będzie mógł wrócić do Monachium jako człowiek, a nie jako zamrożona maszyna do zabijania. A może? Może ta wojna nauczy ich wszystkich czegoś ważnego o tym, co znaczy być człowiekiem, gdy wszystko inne zamarzło na śmierć. Niespodziewana odwilż przyszła jak zbawienie. Hans obudził się w swoim okopie, czując krople wody spadające mu na twarz z górnych krawędzi ziemnego schronu. Po raz pierwszy od tygodni temperatura uniosła się powyżej zera. Powietrze pachniało wilgocią i obiecującym ciepłem wiosny, które przebijało się przez zamarznięty krajobraz jak pierwsze promienie słońca po długiej nocy polarnej. Ale z odwilżą przyszło też coś innego. Nowe rozkazy. Hans słyszał już od godziny tupot butów i stłumione głosy oficerów przygotowujących się do odprawy. Wiedział, co to oznacza. Gdy panzery mogą się wreszcie poruszać, generałowie zaczynają planować następne ruchy na szachownicy wojny. Kapitan Weber przyszedł o świcie. Jego twarz była zmęczona i posępna. W jego oczach Hans dostrzegł coś, czego wcześniej nie widział – wahanie. Jakby ten doświadczony oficer sam nie był pewien słuszności tego, co miał przekazać. Przygotujcie się do natarcia, ogłosił, ale jego głos brzmiał mniej stanowczo niż zwykle. Nasze panzery znów mogą się poruszać. Uderzamy za godzinę. Hans poczuł, jak żołądek mu się ściska. Przez cały tydzień, obserwując sowieckie T trzydzieści cztery i myśląc o tym, co widział, zdążył zapomnieć, że nadal są na wojnie. Te kilka dni względnego spokoju pozwoliło mu odżyć emocjonalnie. Przypomnieć sobie, kim był przed tym wszystkim.
Cel, panie kapitanie? Zapytał Günther. Jego głos drżał lekko. Weber zawahał się przez moment, jakby sam sobie zadawał to pytanie. Sowiecka kolumna pancerna, pięć kilometrów na wschód. Informatorzy donoszą, że to te same T trzydzieści cztery, które nas obserwowały przez ostatni tydzień. Hans poczuł dziwne ukłucie w sercu. To oznaczało starcie z Iwanem i jego załogą. Tym samym Iwanem, którego przez lornetkę obserwował codziennie, widząc jak dba o swój czołg, jak śmieje się z towarzyszami, jak dzieli się jedzeniem z miejscowymi. Tym samym człowiekiem, który pomógł polskiej rodzinie, gdy mógł przejechać obok obojętnie. Panie kapitanie, odezwał się Hans, nie do końca świadom tego, co mówi. Czy to konieczne? Oni się wycofują, nie stanowią już zagrożenia. Weber spojrzał na niego ostro, ale w jego oczach Hans dostrzegł zrozumienie. To nie nasze decyzje, Hans. Rozkazy przychodzą z góry. My tylko je wykonujemy. Ale w sposobie, w jaki to powiedział, Hans wyczuł wątpliwość. Ten człowiek, który dowodził ich oddziałem od miesięcy, też zaczynał rozumieć absurdalność tego, co robią. Spotkanie w lesie godzinę później, gdy niemieckie czołgi wreszcie ruszyły z miejsca po tygodniach unieruchomienia, Hans otrzymał rozkaz przeprowadzenia rozpoznania pieszo przez las. Jego serce biło mocno, gdy poruszał się ostrożnie między zamarznięte drzewami, świadom, że za kilka godzin może być zmuszony do walki z ludźmi, których zaczął szanować. Las był cichy i mglisty. Stopniejący śnieg tworzył małe strumyki, które dzwoniły cicho między korzeniami sosen. Hans czuł się, jakby szedł przez katedrę przyrody, miejsce zbyt święte na prowadzenie wojny. Nagle usłyszał głosy, pierwsze słowa ludzkie w tej naturalnej ciszy. Były to dziwne dźwięki. Rosyjski akcent mieszał się z polskimi słowami i też płaczem dziecka. Za gęstwiną krzaków dostrzegł znajomy widok. Sowiecki oficer klęczał przy małej dziewczynce. To była Ania, wnuczka Marii. Hans rozpoznał ją natychmiast po jasnych włosach i niebieskiej chustce, którą zawsze nosiła. Dziecko płakało cicho, a jej stopa była przekręcona w nienaturalny sposób. Iwan delikatnie badał skręconą kostkę, mówiąc uspokajające słowa po rosyjsku i łamanej polszczyźnie. Hans zrozumiał niektóre wyrazy. Nie bój się, pomogę ci, będzie dobrze. Maria stała obok, rozdarta między wdzięcznością a strachem, jej ręce drżały, gdy trzymała pozostałe rzeczy swojej wnuczki. Hans obserwował przez długą chwilę tę scenę. Iwan był tak skupiony na pomocy dziecku, że nie zauważył obecności niemieckiego żołnierza. Jego ruchy były delikatne i pewne, jak ojca tropiącego się o własne dziecko. W tym momencie Hans uświadomił sobie coś porażającego. Ten człowiek prawdopodobnie też ma rodzinę w domu, może własne dzieci.
Hans mógł podnieść alarm, mógł otworzyć ogień, mógł skończyć ten dziwny taniec ludzkości pośród okrucieństw wojny. Zamiast tego, nie do końca rozumiejąc własne motywy, wyszedł z ukrycia. Pomocy potrzebujecie? Zapytał cicho po niemiecku. Iwan podniósł wzrok. Jego ręka powędrowała instynktownie do pistoletu. Maria krzyknęła cicho, ale Hans uniósł ręce, pokazując, że jest nieuzbrojony. Sprechen Sie Deutsch? Spróbował Hans. Ein wenig, odpowiedział Iwan ostrożnie. Trochę. Hans wskazał na nogę dziecka. Pęknięta, złamana, skręcona, odpowiedział Iwan. Potrzebuję, jak to się mówi? Aszt, lekarz, potwierdził Hans. Zastanowił się przez moment, potem podjął decyzję, która zmieniła wszystko. Wiem, gdzie jest jeden. Nieoczekiwany sojusz dwadzieścia minut później Hans prowadził tę dziwną procesję przez las. Sowiecki oficer niosący polską dziewczynkę, polską babcię modlącą się po cichu, a sam Hans otwierający drogę do opuszczonej szkoły, gdzie ukrywał się niemiecki medyk. Podczas marszu Hans zauważył, jak Iwan uspokaja Anię, nucąc pod nosem rosyjską kołysankę. Melodia była smutna i piękna, przypominała Hansowi piosenki, które śpiewała mu matka, gdy był mały. Czy wszyscy matki na świecie śpiewają podobne melodie swoim dzieciom? Daleko jeszcze? Zapytał Iwan po niemiecku, dostosowując krok do słabej kondycji Marii. Niedaleko, odpowiedział Hans. Doktor Brown jest dobry, pomoże. Brown, zdziwiło się Iwan. German name? Tak, potwierdził Hans. Ale on, jak wytłumaczyć? On nie lubi tej wojny. Like us, yes? Iwan spojrzał na niego przenikliwie. Ty też nie lubisz war? Hans zastanowił się nad odpowiedzią. Tydzień temu odpowiedziałby automatycznie według tego, czego go uczono. Teraz jednak. War is difficult, odpowiedział w końcu. Make good people do bad things. Doktor Heinrich Braun był polowym chirurgiem, który odmówił udziału w egzekucjach jeńców i został zdegradowany do prowizorycznego punktu medycznego dla miejscowej ludności. Gdy Hans wprowadził tę niespodziewaną grupę do prowizorycznego szpitalika, doktor tylko potrząsnął głową. Jego tymczasowa klinika mieściła się w dawnej klasie, gdzie dziecięce ławki zostały zastąpione przez prowizoryczne łóżka polowe. Kolejni pacjenci? Zapytał po niemiecku, nie podnosząc wzrok od preparowania bandaży. To skomplikowane, odpowiedział Hans. Doktor Braun spojrzał na grupę. Niemiecki żołnierz, sowiecki oficer, polska babcia z wnuczką. Przez moment na jego twarzy malował się szok, potem dziwna rezygnacja. Hans widział, jak w głowie doktora toczy się wewnętrzna bitwa między tym, czego go uczono, a tym, kim naprawdę był. W porządku, powiedział w końcu po angielsku, język, który wszyscy trochę znali. Medical emergency not know. Borders.
Przez następną godzinę Hans obserwował coś niezwykłego. Doktor Brown opatrzył kostkę Ani z taką samą starannością, jakby to była jego własna wnuczka. Jego ruchy były precyzyjne i łagodne, a gdy dziewczynka jęknęła z bólu, sam także skrzywił się współczująco. Iwan pomagał, trzymając dziecko spokojne, śpiewając cicho te same rosyjskie kołysanki, a Hans asystował przy opatrunku, podając narzędzia i bandaże. She will be fine, powiedział doktor do Marii po angielsku, gdy skończyli. But must rest few days, no walking. Maria zaczęła płakać z ulgi. Ania, choć wciąż blada z bólu, uśmiechnęła się słabo do swoich nieoczekiwanych opiekunów. Why you help us? Zapytał Iwan po angielsku, gdy skończyli, patrząc na doktora, potem na Hansa. Brown długo milczał, myjąc ręce w emaliowanej misce. Woda była zimna i mydło prawie zużyte, ale jego ruchy były ceremonijne, jakby ten rytuał oczyszczania miał głębsze znaczenie. Because, powiedział w końcu, wytierając ręce w czysty ręcznik, I remember why I become doctor, not German doctor, not Nazi doctor, just doctor. Hans poczuł, jak coś w jego sercu pęka jak lód na rzecze wiosną. Rozstanie i zrozumienie. Gdy przyszedł czas rozstania, wszyscy wiedzieli, że za kilka godzin będą znów wrogami. Ale coś się zmieniło, coś nieodwracalnego. Powietrze w małej klasie było gęste od niewypowiedzianych myśli i emocji. Iwan został najdłużej, jakby nie chciał kończyć tej chwili, gdy granice między wrogami przestały mieć znaczenie. Wyjął z kieszeni małą drewnianą figurkę, niedźwiadka wyrzeźbionego z brzozy, i podał ją Ani. From Russia, powiedział cicho. For brave girl. Ania przytuliła figurkę do piersi, a jej oczy zabłysły po raz pierwszy od wypadku. Spasibo, szepnęła po rosyjsku, jedno z niewielu słów, które znała. Doktor Brown wręczył Marii małą buteleczkę z lekami przeciwbólowymi. For her, wskazał na Anię. If pain come back, few drops in water. Hans wyjął z plecaka ostatnią tabliczkę czekolady, którą dostał w paczce z domu, i podał ją Marii. For strength, powiedział po angielsku. Staruszka płakała cicho, nie mogąc uwierzyć w dobroć, którą spotkała od tych, których nazywano wrogami. Hans, odezwał się Iwan po niemiecku, gdy wychodził. When war finish, you visit Russia. I show you how build T trzydzieści cztery. Hans uśmiechnął się. Pierwszy prawdziwy uśmiech od miesięcy. W tym uśmiechu była nadzieja na przyszłość, w której nie będą musieli celować do siebie przez lufy armat. A you visit Bavaria, odpowiedział. I show you how build B M W. Maybe we make cars together, not tanks. Yes, zaśmiał się Iwan. Cars for families, not for war.
Maria podeszła do Hansa i bez słowa ucałowała go w policzek. Jej dłonie, chropowate od ciężkiej pracy i zaczerwienione od mrozu, dotknęły jego twarzy jak błogosławieństwo. Thank you, wyszeptała po angielsku. God bless you all. Ania pomachała mu swoją małą rączką, ściskając drewnianego niedźwiadka. Gdy wrócił do swojej jednostki, Hans zastał rozkazy anulowane. Sowiecka kolumna wycofała się podczas nocy, a nowe dyrektywy kazały skupić się na przygotowaniach do odwrotu. Kapitan Weber spojrzał na niego pytająco, jakby wiedział, że coś się zmieniło. Znalazłeś ich? Zapytał. Hans zawahał się przez moment. Tak, panie kapitanie, już ich tam nie ma. Wycofali się w nocy. Weber skinął głową, a w jego oczach Hans dostrzegł ulgę. Epilog. Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Hans siedział w tym samym okopie, ale teraz było już ciepło. Ostatnie śniegi stopniały, odsłaniając ziemię pełną nowych pąków. Pierwsze kwiaty, białe i żółte pierwiosnki, przebijały się przez czarną glebę jak małe znaki nadziei. W kieszeni nosił list od Iwana, przekazany przez polskich partyzantów tygodnie wcześniej. To był cud, że list w ogóle do niego dotarł. Polscy partyzanci, którzy teoretycznie byli wrogami zarówno Niemców, jak i Sowietów, stali się niespodziewanymi kurierami ludzkiej dobroci. Jeden z nich, młody chłopak o szarych oczach, podał mu list bez słowa, tylko skinął głową i zniknął z powrotem w lesie. Mein Freund Hans, zaczynał się list po łamanej niemczyźnie. Każda litera starannie wypisana, jakby Iwan długo szukał odpowiednich słów. Ania gut, läuft wieder. Doctor got work. Thank you for help. Thank you for doctor. Hans przechodził te słowa dziesiątki razy, próbując wyobrazić sobie Iwana, pochylającego się nad kartką papieru przy świetle świecy w jakimś sowieckim okopu, starannie piszącego każde niemieckie słowo. List zawierał także małą fotografię, Anię śmiejącą się, trzymając drewnianego niedźwiadka, który dostała od Iwana. Jej noga była w gipsie, ale uśmiech był promiennego i szczęśliwy. Z tyłu fotografii ktoś napisał po polsku: Dziękujemy dobrym ludziom. War make machines from people, kontynuował list. But sometimes when heart not freeze, people make humanity from machines. You understand this, yeah? T trzydzieści cztery strong not because steel strong, strong because hearts inside not break. Hans składał i rozkładał ten list tak często, że papier stał się miękki na załamaniach, ale nie potrafił się z nim rozstać. To były jedyne słowa prawdy, które otrzymał od miesięcy. List kończył się słowami, które Hans zapamiętał na zawsze. When war finish, we meet again, not as soldiers, as friends, as Menschen, ich verspreche, I promise. Tego dnia, siedząc w ciepłym słońcu wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, Hans zrozumiał, co czyni T trzydzieści cztery tak niezwyciężonym.
To nie była kwestia stali czy silnika, nie była to nawet kwestia zimna czy ciepła. To byli ludzie, tacy jak Iwan, Maria, doktor Brown, on sam, którzy pomimo wszystkiego, co próbowało ich zmienić w maszyny, zachowali zdolność do współczucia. Tamtej zimy myślał, że T trzydzieści cztery poruszają się pomimo mrozu. Teraz wiedział prawdę. Poruszają się dzięki ciepłu ludzkich serc, które nie pozwoliły im zamarznąć. I ta sama siła, która utrzymywała sowieckie czołgi w ruchu podczas najzimniejszych dni, teraz utrzymywała przy życiu nadzieję w jego własnym sercu. W oddali słyszał odgłosy kolejnej kolumny, tym razem niemieckiej, wycofującej się na zachód. Wojna się kończyła, przynajmniej dla niego. Za kilka dni dostanie rozkaz odwrotu, a za kilka tygodni będzie już w drodze do domu. I może, pomyślał Hans, patrząc na pierwsze kwiaty przebijające się przez ziemię, może to jest jedyna rzecz, która naprawdę może wygrać każdą wojnę. Nie lepsze maszyny, nie doskonalsza strategia, ale proste, ludzkie ciepło, które nie pozwala nam zamarznąć, nawet w najbardziej śmiertelnych mrozach historii. Może wszystkie wojny kończą się tak samo, nie wtedy, gdy jedna strona pokona drugą, ale wtedy, gdy ludzie przestają być maszynami i przypominają sobie, że są ludźmi. Koniec.